Widzowie, pewnie jesteście ciekawi, kiedy zrobię film z Robloxa czy z Brawl Starsa. Znaczy z Brawl Starsa miałem zrobić tak. Pewnie jesteście ciekawi, czy kiedy zrobię film. No i odpowiadam wam, jakby to powiedzieć. Yy, może, ale to może. Nie, nie mówię, że na pewno, ale to może. Jak wrócę po szkole, bo yy, mam teraz, bo teraz będę szedł zaraz do szkoły, to jak wrócę ze szkoły, to może i al, może, może będzie jakiś film z Brawl Stars. Także i, yy, a, i jeszcze yy, na, na tym odcinku, yy, który nie wyszedł, to wiecie, co się stało? Dropnąłem Mortisa. Moją ulubioną, moją ulubioną postać na trzecim miejscu. Także co, myślę, że to koniec. No i co? No, ja zaraz idę do szkoły. No i myślę, że już to koniec. Wracam do tego, żeby mówić subskrybujcie. Także subskrybujcie, łapkujcie, napiszcie w komentarzu pozdro, to przypnę wam serduszko. No i co? Elo!